Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Jeszcze kilka wspomnień ze zlotu Master Truck, kolejną przestrogę przed głupotą, porady i wyjaśnienia eksperta, interesującego dostawczaka. Andrzej, jedziemy! Zapowiada się jak zwykle interesujący odcinek. Zaczynamy jak zwykle stroboskopem.
Tegoroczna wystawa maszyn rolniczych AgroShow w Bednarach okazała się bardzo udaną imprezą. Setki wystawców oraz tysiące zwiedzających spotkało się w jednym celu, aby dalej podnosić wydajność rolnictwa za pomocą zaawansowanych technologii. Byliśmy w Bednarach z naszymi kamerami, a efekty tego pobytu już niebawem będą pokazywane w Na osi. 68 lat temu, 6 października 1955 roku na salonie samochodowym w Paryżu po raz pierwszy pokazano Citroena DS. Jego futurystyczna w owych czasach sylwetka i niezwykły kokpit wzbudzić musiały zachwyt publiczności, skoro już pierwszego dnia znalazło się 12 tysięcy chętnych na ten pojazd. Nowością w tej klasie aut były tarczowe hamulce wszystkich kół, które jednak dość często zawodziły, okazując się jednym z grzechów dzieciństwa tego modelu. Wśród innych wymienia się częste wycieki z układu hydropneumatycznego zawieszenia i awaryjność instalacji elektrycznej. Producent uporał się z nimi do końca 1956 roku. Citroën DS do dziś liczy się w rankingach na najładniejszy samochód świata.
Trafił w nasze ręce Mercedes Sprinter. Czy do końca jest tak dobrze znany? Zobaczcie.
Samochód dostawczy nie musi być biały, nudny i skromnie wyposażony. Jeżeli nie jest to pojazd flotowy i ma pełnić zaszczytne zadanie, można nieco poszaleć. Przykładem takiego niestandardowego blaszaka był testowany przez nas Mercedes Sprinter 317 CDI. Co w nim było wyjątkowego? Zacznijmy tradycyjnie od wizerunku zewnętrznego. Czerwony kolor i alufelgi to nieczęsty widok na naszych drogach, ale za to jaki przyjemny dla oka. Od razu widać, że zadaniem Sprintera nie jest brodzenie w błocie na placu budowy czy pokonywanie miejskich krawężników. To raczej elegancki kurier autostradowy. Także kabina kierowcy nie wskazuje, że będzie się nim poruszała ekipa w brudnym odzieniu roboczym, tylko jakiś dystyngowany kierowca. Stylistyka kokpitu mocno odwołuje się do wzorców znanych z osobowej dywizji Mercedesa. Ba, koło kierownicy wygląda jak żywcem wyjęte ze sportowych modeli. Po ekranie dotykowym powinny przesuwać się raczej ręce nieuzbrojone w rękawice, a jeśli już, to tylko skórzane rękawiczki samochodowe. Kierowcą tego Sprintera musi być więc człowiek z klasą. Podobnych wniosków dostarcza także przestrzeń ładunkowa. Już pierwszy wgląd w ten hangar daje nam takie przekonanie. Ładownia pokryta jest profesjonalnymi osłonami ścian i podłogi. Równie fachowy jest tylny stopień wejściowy z wycięciem na hak holowniczy. A z góry bacznym okiem patrzy na nas oko kamery cofania. Perforowane listwy do mocowania ładunku także wyglądają profesjonalnie, podobnie jak punkty oświetlenia wewnętrznego. Jednak największe wrażenie zrobiły na nas cztery szyberdachy, doskonale doświetlające ładownię za dnia. To pomysł stary jak świat, ale rzadko stosowany w furgonach integralnych. Całości uroku ładowni dopełnia okienko w ścianie za kabiną. To także relikt dawnych czasów, ale jakże praktyczny. 170 koni mechanicznych to aż nadto jak na ten pojazd, nawet z przyczepą. Jazda jest szybka, cicha i komfortowa, zwłaszcza po autostradach. Kto więc powinien zainteresować się tak eleganckim furgonem? Będzie to zapewne dostawca dóbr luksusowych, rzemieślnik realizujący indywidualne zamówienia, przewoźnik ładunków wymagających odpowiedniej oprawy lub troski, z dziełami sztuki i zabytkami na czele. Pojazd musi wizerunkowo pasować do wartości przewożonego towaru i Sprinter spełnia ten warunek. Przeprowadzka do luksusowej willi czy przenosiny wystawy cennych obrazów wymagają właśnie takich środków transportu. Testowany Sprinter to pojazd dla użytkownika o wysokim poczuciu własnej wartości, ale jeszcze samodzielnie wykonującego swą pracę. Gdy dorobi się już E lub S klasy, pożegna się z nim z żalem.
Sprinter pojechał w swoją stronę, a teraz obok mnie stoi nasz ekspert, Rafał Kochanowski z firmy Trans Expert. Mamy pytanie od tym razem pani Martyny z Łodzi. Pani Martyna pyta o najnowsze inteligentne tachografy cyfrowe drugiej generacji. Czy jest obowiązek stosowania ich w transporcie krajowym? Czy w transporcie międzynarodowym tachograf automatycznie będzie wprowadzał symbole kraju rozpoczęcia i zakończenia pracy oraz przekroczenia granic? Rafał, jak to jest?
Tak, tachograf cyfrowy drugiej generacji to bardzo ciekawe urządzenie. Ono zostało wprowadzone 21 sierpnia do wszystkich nowo, czyli po raz pierwszy dopuszczonych do ruchu pojazdów po 21 sierpnia 2023. Mamy już październik, pewnie już takie jeżdżą. No niestety te tachografy mają, tak nie do końca wszystko w nich będzie działało, to tak to nazwę. I trzeba się w to niestety w cierpliwość uzbroić, dlatego że fakt, że te tachografy mają możliwość automatycznego wprowadzania symboli krajów przy przekraczaniu granicy, ale tylko wtedy, kiedy kierowca ma kartę kierowcy również drugiej generacji. Generalnie ktoś, kto teraz otrzymał kartę kierowcy, to już taką kartę będzie miał. Natomiast te poprzednio wydane, aż do utraty ich ważności, są stale używane. No i tam nie będzie na nich następował taki zapis automatyczny i tutaj niestety dalej kierowcy będą się musieli zatrzymywać na granicach i wprowadzać te symbole. Jeśli chodzi o symbole rozpoczęcia i zakończenia, zawsze je musimy wprowadzać bezwzględnie, jaki to nie byłby tachograf, jaka karta, tu za nas nikt tego nie zrobi. On tylko ten tachograf podpowie co nieco, jaki to jest kraj, ale nie za nas nie wprowadzi takiego symbolu, więc na to trzeba zwracać uwagę nadal. No i czeka nas jeszcze aktualizacja oprogramowania w tych tachografach, co jest niestety właśnie takim kolejnym technologicznym problemem, ale na nią będzie sporo czasu, każdy będzie zobowiązany do tego. I chodzi o tachografy właśnie produkowane w tej chwili do kwietnia przyszłego roku 2024, bo chodzi tam o kwestie techniczne, technologiczne certyfikatów satelitarnych, ale o tym szeroko nie będę mówił. Natomiast te tachografy, czyli stosowanie tachografów cyfrowych drugiej generacji w transporcie krajowym nie jest obowiązkowe, ale one i tak będą stosowane, bo wszystkie nowo dopuszczone pojazdy już takie tachografy będą miały. Natomiast w transporcie krajowym nie będzie obowiązków wymian tachografów na te tachografy drugiej generacji, tylko w międzynarodówce.
Jak to mówią, nowoczesność w domu i zagrodzie. Kiedyś to było tarczki, nie?
Tak.
Były tarczki.
Nie było aktualizacji,
No ale idziemy z postępem.
ale było więcej kombinacji.
Dziękuję za odpowiedź. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie.
Następną relację ze zlotu Master Truck, analizę pewnego wypadku drogowego. Wracamy za moment. A teraz nasz cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić. Popatrzcie i posłuchajcie.
Pasy wymyślono ponad pół wieku temu po to, aby podnieść bezpieczeństwo osób jadących samochodem, a w razie wypadku ograniczyć ryzyko obrażeń. Dbajmy o swoje bezpieczeństwo, zapinajmy pasy, nawet jeśli jedziemy tylko kilkaset metrów. Nie ulegajmy przekonaniu, że to przecież nasza uliczka, tu mieszkamy, więc co się nam może stać? Piratów drogowych nie brak i niebezpieczeństwo może spaść w każdej chwili jak grom z jasnego nieba. A teraz już pora na naszych komentatorów. Halo, halo, Andrzej i Romek, przywitajcie się z widzami.
Witam Państwa w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić, gdzie razem z Romanem Latynem no, zobaczymy zdarzenia, które się wydarzyły tym razem na polskich drogach i będziemy chcieli dociec, dlaczego do nich doszło.
Dzień dobry. Chcieliście Państwo, żeby były na polskich drogach zdarzenia, więc takie przygotowaliśmy. Oglądajmy.
Tu prawie nikt nie jedzie.
No bo co, stoimy w korku, tak?
Tak, tak.
O proszę.
Oj, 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 oj.
Jakiś spryciarz.
No to jest chamstwo, świństwo, bezczelność, nie wiem jak to nazwać, ale to jest normalnie nie do pomyślenia. No. No jak można wjechać na chodnik? To jest tak samo jak zawracają na autostradzie, jak jest wypadek i zawracają na autostradzie i jadą pod prąd. No. To jest droga dla pieszych, a nie dla samochodów. No. No. No i jeszcze pieszego.
A mało go nie potrącił.
Dokładnie.
To jest niezwykle brutalnie chamskie zachowanie.
No tak. No i tak to można nazwać. No. Zabrać prawo jazdy. Po prostu ja bym zabrał prawo jazdy temu kierowcy. Po prostu no, chamskie zachowanie, nic więcej.
Nic więcej, no.
No, zapraszam Państwa do oglądania następnych odcinków i
Ale najpierw to ja zaproszę na YouTube'a. Oglądajcie nasze analizy tam zamieszczone. Lajkujcie kanał, subskrybujcie. No i wyrażajcie swoje opinie.
podzielcie się swoimi opiniami. Może macie jakieś inne zdanie, może jest jakieś nowe prawo, które pozwala samochodom osobowym <laughs> jeździć po chodniku.
Jeździć po chodniku.
<laughs> Nie wiem, zapraszam do kolejnego odcinka programu Na Osi, w którym będzie znowu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Zapraszam do oglądania za tydzień. Do zobaczenia.
W następnym odcinku też poruszymy ten temat, a za chwilę relacja z waszego ulubionego zlotu Master Truck. Ale przed tym posłuchajcie, co będzie w następnym odcinku. Jeszcze jedna porcja Master Truckowych wspomnień. Następna drogowa przestroga. Porady i wyjaśnienia eksperta. Zapraszam również na nasze strony internetowe jak Facebook, Instagram czy TikTok. A teraz zapraszam Was na relację ze zlotu Master Truck. To co? Do następnego!
19. Międzynarodowy zlot pojazdów tuningowanych Master Truck mimo lat nadal cieszy się ogromnym zainteresowaniem. To zasługa fanów motoryzacji, którzy co roku dostarczają wielu ciekawych wrażeń swoimi stuningowanymi pojazdami. I kiedy wydaje się, że wymyślono już wszystko, to nagle pojawia się nowy trend. Tak samo było na 19. Master Trucku. Nowym zjawiskiem były pojazdy piękne inaczej, żeby nie powiedzieć brzydkie. Jak to rozumieć? Wśród najpiękniejszych ciężarówek z Europy pojawiły się eksponaty w stylu, który można by nazwać zamierzoną brzydotą o postapokaliptycznym smaku. To grupa pojazdów tak brzydkich, że aż pięknych. Bo co powiecie o wehikułach rodem z Mad Maxa? Na przykład o Volkswagenie Passacie, o którym ktoś powiedział, że to antytuning. To nieprawda, to także tuning, tylko inny. Albo samochody z Wrack Race. To też tuning, czasami bywa bardzo ciekawy. Na przykład uwagę przykuwał wrak z deską surfingową, czy taksówka z rogami na dachu. Ciekawe, kto mu je przyprawił i dlaczego. A malowanie wraków to także tuning. Co prawda bliżej mu do graffiti lub street artu, ale to dzisiaj przecież zaliczane jest do sztuki. Równie ciekawie i przerażająco zarazem wyglądał motocykl z trupią czaszką. To także tuning. Jak na razie nie ma osobnej kategorii nagród na najbrzydszy tuning, ale pracujemy nad tym. Tymczasem poznajcie kolejne najpiękniejsze i wyróżnione ciężarówki. Podajemy zwycięzców od 25 do 20 miejsca w kategorii najlepsze ciężarówki z lotu.
Miejsce 25 zajął pojazd numer 391 Scania R z firmy Radecki. Na 24. pozycji znalazła się ciężarówka numer 508 DAF XF 106, własność firmy Dadus. 23. miejsce zajął pojazd numer 3, czyli Scania 141 z firmy Van Egdom. 22. lokatę zajęło auto numer 11, a dokładniej Scania No Name z firmy Baca. 21. miejsce przypadło Scanii numer 7 Melania, także z firmy Baca, a na 20. pozycji znalazła się ciężarówka numer 334 Scania SL Patron z firmy Pluta Transport. Serdecznie gratulujemy. W kolejnych odcinkach programu przedstawimy Wam kolejną piątkę zwycięzców. W tym roku przyznano także kilka antynagród za trąbienie na Master Trucku. Przypominamy, że zgodnie z regulaminem zlotu nadużywanie sygnałów dźwiękowych jest zabronione. Nadmierny hałas utrudnia zwiedzanie, wypoczynek oraz zakłóca pracę wielu służb, które dbają o jakość Master Trucka. Na zlot przybywają rodziny z małymi dziećmi, które są najbardziej narażone na uszkodzenie słuchu. Podobnie ma się rzecz ze zwierzętami domowymi. Twoja radość i zabawa jest dla nich ogromnym stresem. Rozumiemy ogromne pragnienie pokazania mocy klaksonu, ale lepiej w tym celu odwiedzić stoisko Resort Mocy, specjalistów od silników.
Resort Mocy zajmuje się tuningiem samochodów ciężarowych tylko. Tylko w zeszłym roku mamy 2,5 tysiąca samochodów stuningowanych. To jest to, co zrobiliśmy tutaj w kraju, plus nasz jeszcze oddział w Irlandii. Firma zaczęła w 2016 roku, od około 2019 właśnie w takich cyfrach tuningujemy samochody ciężarowe.
Na Master Trucku Resort Mocy walczył z mitami na temat tuningu.
Chodzi masę mitów wokół tuningu i mówi się o tym, że fabryki się nie poprawia. Tylko że fabryka produkuje na jednej linii produkcyjnej samochody, które mają różne moce i one się różnią tylko oprogramowaniem, dlatego że nie opłaca się przestawiać linii produkcyjnej.
A wymagania użytkowników są różne, więc potrzeba zmodyfikować, czyli stuningować silnik do konkretnych zadań i warunków pracy. Ale dość o pracy. Master Truck to przede wszystkim zabawa, także w powietrzu. Aeroklub Opolski, gospodarz lotniska w Polskiej Nowej Wsi, także dołączył się do zabawy. Niebo nad Master Truckiem co chwilę przecinały szybowce lub helikoptery. A gdy temperatura wzrosła do maksimum, w powietrzu pojawiły się dromadery z wodą, którą regularnie zrzucały. Przed upałem można było się także schronić w namiocie Państwowej Inspekcji Pracy, a przy okazji dowiedzieć się nieco o prawach pracowniczych. Kierowcy zawodowi bardzo często zmieniają miejsce zatrudnienia, więc potrzebują informacji prawnych na temat warunków zatrudnienia.
I chociaż obecny rynek pracy należy do nich, to zawsze znajdzie się jakaś czarna owca wśród pracodawców. PIP pomaga w takich sytuacjach. Na Master Trucku było także sporo ofert dotyczących zatrudnienia. Oprócz firmy Heisterkamp obecna była także platforma japojadę.pl, czyli aplikacja mobilna pozwalająca na dotarcie do konkretnych ofert pracy. Jej bezpłatna wersja jest przeznaczona dla kierowców, opcja odpłatna skierowana jest do przewoźników. Oprócz tego na zlocie gościły firmy Lontex i Inelo, zajmujące się rozliczaniem czasu kierowców, szkoleniami i telematyką. Ale większość zwiedzających była bardziej zainteresowana pięknem pojazdów niż techniczną stroną prowadzenia firmy transportowej.
Przyjechaliśmy pooglądać razem z córą. Fajne, niesamowite. Dużo, bardzo dużo, dużo różnych aut. Także wszystkie są fajne, ładne, kolorowe. Co jeden to ładniejszy.
O to właśnie chodzi. Ma być ładnie i ma się podobać. Zlot Master Truck należy odbierać wszystkimi zmysłami, także słuchem. Za nagłośnienie i oświetlenie zlotu Master Truck odpowiadała firma Ragtime. Dzięki temu wyraźnie słyszeliście nie tylko komunikaty podawane z centralnej sceny, ale także liczne koncerty. Oto kolejny z nich. Miłego oglądania i słuchania. Cześć!
Czy ktokolwiek mógłby dać wszystko, o czym myśli? Tak naprawdę ja to ja, ten, o którym myślisz. Czy ktokolwiek kiedykolwiek umiał wmówić sobie tyle? To ja powiem ci, co teraz czuję. Wszystko kręci się, a ja nie wiem, w którą stronę. W którą stronę. Gdybym się schował tam, skąd już nie trafię sam, czy szukaliby nas? Gdybyś obrała czas ze wszystkich jego warstw, czy coś zostałoby nam? Może mają więcej niż chcieliby, może nie mają nic. A ja mógłbym spalić to miasto, mógłbym spalić ich, bo nic nigdy nie jest w stanie zastąpić ich. Nic nigdy nie Jest w stanie zastąpić mi. Nic nigdy nie jest w stanie zastąpić mi ciebie. Ciebie. Gdybym się schował tam, skąd już nie trafię sam, czy szukaliby nas? Gdybyś obrała czas ze wszystkich jego warstw, czy coś zostałoby nam? Gdybym się schował, gdzie nie znalazłbym się sam, czy szukaliby mnie? Gdybym śnił taki sen, w którym nie ma ich, czy obudziliby mnie? Czy obudziliby mnie? Czy obudziliby? O, nie, nie. Gdybym się schował tam, skąd już nie trafię sam, czy szukaliby nas? Gdybym śnił taki sen, w którym nie ma ich, czy obudziliby mnie?
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.